Przepraszam, siemano widzowie, z tej strony Lego i dziś sobie zagramy w... Jakby to... Zagramy sobie dzisiaj w zjeżdżalnię, dokładnie tak, widzowie. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. Okej, to bez przedłużania zaczynamy. To jest pierwszy odcinek z tej serii. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej te zjeżdżalni, bo ja mogę tą grę dla was nagrywać. Na spokojnie, na spokojnie. Już jesteśmy, widzowie. Ojeny, co tu się dzieje tam? Ale łatwiutko to było. To jest taka łatwa gra.
Ouch!
15. Pierwszy! Widzowie, myślałem, że jestem jakiś ten. 15, bo tam mi pokazywało.
Ouch!
O Jezu, no.
Get ready to rumble!
Widzowie, to jeszcze tak ostatnia rundka i kończymy chyba.
O Jezuniu.
Get ready to rumble!